Witam Państwa ponownie. Zasada, że wprowadzając błędne dane uzyskasz fałszywe wyniki, odnosi się do komputerów, ale równie dobrze sprawdza się w wychowywaniu dzieci. To, jakiego rodzaju duchową strawą rodzice karmią swoje dzieci, ma wpływ na ich rozwój i zachowanie jako dorosłych. Jeżeli dzieci karmią się nieuczciwością, dorastając będą wierzyły kłamstwu. Jedynie wtedy, gdy napełnią się prawdą, ich serce, umysł i życie będą wyzwolone.
Darren, zachowuj się teraz cichutko. Mamusia zaraz się dowie, jaki czeka ją los. Wspaniale jest wiedzieć, co się wydarzy w przyszłości. Mam nadzieję, że będzie piękna. Bądź teraz bardzo grzeczny. Nie gadaj, nie biegaj, po prostu słuchaj.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Kiedyś mieli wielkie nadzieje, ale czas i okoliczności, a niekiedy również ich własne złe decyzje sprawiły, że bezdomni pukający do drzwi Pacific Garden Mission pozbawieni są jakiejkolwiek nadziei. Tu zaś nadzieja rozdawana jest obficie razem z jedzeniem, czystymi ubraniami, pomocą medyczną i dentystyczną czy bezpiecznym miejscem do spania. Dzięki ofiarności ludzi dobrej woli wspierających misję finansowo, jej drzwi nigdy się nie zamykają. Oprócz doraźnej pomocy materialnej, bezdomni znajdują tu wsparcie modlitewne i poradnictwo różnego rodzaju, co dla wielu z nich staje się szansą na to, by zacząć wszystko od początku, zyskując nowe życie. I o takich właśnie przemianach nieprzerwanie już od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące osiemset czterdzieści trzy z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Kolega mi mówił, że potrafi pan wyczytać przyszłość z dłoni.
<laughs> Potrafię, jeśli mi na to pozwolisz.
Po to tu przyszedłem.
Czy ktoś już przepowiadał ci z dłoni twoją przyszłość?
Nie, ale kilka razy widziałem, jak wróżono mojej mamie. Byłem wtedy dzieckiem.
Daj mi dłoń. No, widzę, że lubisz muzykę.
Zgadza się.
Widzę też rozłam w twojej rodzinie. Twoje życie jest teraz trochę chaotyczne, ale to się zmieni.
Hmm, oby.
Hmm. Widzę, że niedługo podejmiesz decyzję, która radykalnie zmieni wszystko.
Od najdawniejszych czasów ludzie chcieli poznać swoją przyszłość, mając nadzieję, że pozwoli im to kontrolować swoje życie. Bohater tej historii z pewnością potrzebował kontroli. Nie miał jeszcze dwudziestu lat, a jego życie rzeczywiście było pełne chaosu i bezcelowe. Ale Darren Jones miał dojść do rozdroża i podjąć właściwą decyzję, która dała mu moc, jakiej potrzebował, by jego życie zupełnie się zmieniło. Jego prawdziwa historia już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłem się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Richmond w Indianie. Mój tata grał muzykę country i bluegrass w barach, a jego hulaszcze życie rozbiło naszą rodzinę. Kiedy miałem sześć lat, rodzice rozwiedli się. Ja i mój brat, starszy ode mnie o cztery lata, zamieszkaliśmy z mamą, ale co drugi weekend odwiedzaliśmy ojca. On ponownie się ożenił, ale to nie była jedyna zmiana w jego życiu.
Pospieszcie się, chłopcy, z tym jedzeniem, zaraz idziemy do kościoła.
Do kościoła?
Tak, do kościoła. Musicie usłyszeć, jak mój wujek Dawid głosi kazanie.
Och nie.
Tylko bez narzekania. Powinniście usłyszeć Słowo Boże.
A ty kiedy zacząłeś chodzić do kościoła, tato?
Zaraz po rozstaniu z mamą. Zacząłem czytać Nowy Testament i Bóg do mnie przemówił.
A Bóg istnieje, tato?
Oczywiście, że Bóg istnieje, Darren. Widzi wszystko, co robisz i słyszy wszystko, co mówisz. Zna nawet twoje myśli, więc postaraj się żyć lepiej niż ja.
Czy to znaczy, że nie możemy słuchać rocka, kiedy jesteśmy u ciebie?
Między innymi Bóg chce, żebyście oddali Mu swoje serca i swoją wolę.
Nie rozumiem, dlaczego musimy iść do kościoła?
Bo jesteście u mnie i ja was tam zabieram. Modlę się, żebyście przyszli do Boga. Chciałbym, żeby wasza mama też zabierała was do kościoła.
Na szczęście jest zbyt zajęta. Ma cały etat w szpitalu psychiatrycznym i pół w sklepie zoologicznym.
A wieczorami chodzi do koledżu.
Po co chodzi do koledżu?
Chce zostać pielęgniarką.
Oj, to nie widzicie się z nią zbyt często.
Prawie wcale.
Więc kto się wami opiekuje?
Pff, ja tam sam potrafię zadbać o siebie.
Ma.
Tym bardziej potrzebujecie lepiej poznać Boga. On was uchroni przed wpakowaniem się w tarapaty.
To działo się w późnych latach osiemdziesiątych, a nasza sypialnia cała oklejona była plakatami z gwiazdami rocka. Mój brat był obsesyjnym fanem rocka i grał w kilku zespołach. Często więc byłem pozostawiony sam sobie. Miałem dobrego przyjaciela, z którym spędzałem sporo czasu. Nauczył mnie wielu rzeczy, z których nie wszystkie podobały się mojemu bratu.
Darren? Paliłeś?
Nie.
Czuję od ciebie dym.
Nick próbował palić w szopie.
<laughs> Tak myślałem. Widziałem tam kilka niedopałków.
No a poza tym ty też palisz.
Tak, ale ja jestem starszy.
A on mówi, że palenie jest super.
A kto by ci sprzedał papierosy, co? Poczekaj, aż zaczniesz pracować. I nie daj się przyłapać mamie.
Niedługo potem byłem już uzależniony od papierosów. W trzeciej klasie razem z kolegą próbowaliśmy też marihuany. Kiedyś Nick zapytał mnie, czy wierzę w Boga. Odpowiedziałem tak, po czym zapytał, kto stworzył Boga. A ja nie znałem odpowiedzi. Wątpliwość została zasiana, a pogłębiły ją inne negatywne wpływy, między innymi teksty piosenek rockowych.
Gdzie się wybierasz, Matt?
Mój zespół gra dziś wieczorem.
Jak wrócisz, zachowuj się cicho, jestem wykończona.
Do zobaczenia rano.
Darren, w telewizji leci wieczorem dobry horror, obejrzymy razem?
Niektóre z niskobudżetowych filmów, jakie oglądaliśmy, szerzyły mroczne i niebezpieczne treści dotyczące rozwiązłości seksualnej i składania ofiar ze zwierząt. To wszystko w połączeniu z tekstami utworów rockowych, których słuchałem z płyt mojego brata, kompletnie zatarło w moim umyśle odwrotne przesłanie o świętości życia, które słyszałem w kościele taty. Kiedy miałem dwanaście lat, zmarł dziadek ze strony ojca, a rok później dziadek ze strony mamy. Pogrążony w żalu zamknąłem się w sypialni i czytałem Biblię. W poszukiwaniu czegoś, ale czego? Nie miałem pojęcia. Strasznie za tobą tęsknię, dziadku. Pamiętam, jak siedziałeś sobie na ganku i grałeś na banjo. I śpiewałeś dla nas. Tak bym chciał znowu cię usłyszeć. Boże, dlaczego musiałeś go zabrać? Kochałem go. Słyszysz to, dziadku? Boże, czy kiedykolwiek jeszcze zobaczę swoich dziadków? To nie fair, że zabierani są ci, których się kocha.
Co robisz, Darren?
Czytam Biblię.
Hm. Ciekawe.
Będę Cię wysławiał, Panie Boże mój, całym sercem i będę wielbił imię Twoje na wieki, ponieważ wielka jest łaska Twoja dla mnie. Wybawiłeś duszę moją z głębin krainy umarłych.
Nie rozumiałem tego, co czytam, więc odłożyłem Biblię i wyrzuciłem ją ze swoich myśli. W wieku trzynastu lat zacząłem grać w zespole, tak jak mój brat. Wtedy też przestałem chodzić z tatą do kościoła. Graliśmy muzykę punk rockową. Ja grałem na basie. Lider zespołu nie brał prochów, ale perkusista był narkomanem, który próbował wszystkiego. To on namówił mnie na L S D, po którym podróż zaczęła się ciekawie, ale w miarę upływu czasu marzyłem, żeby się wreszcie skończyła.
Jeszcze działa, Darren?
Stary, ściany zbliżają się i oddalają. One oddychają. Nie wiedziałem, że ściany potrafią oddychać.
Ja widzę fantastyczne kolory, jak, jak w kalejdoskopie. Przesuwają się do przodu i do tyłu, kręcą się wokoło.
Wcale mi się to nie podoba. Skąd mam wiedzieć, czy te ściany w końcu się nie zamkną i nie zgniotą mnie na śmierć?
Nie możesz wiedzieć, ale lepiej nie zasypiaj.
Nigdy więcej nie wezmę tego świństwa.
Zmienisz zdanie. Rzeczywistość jest zbyt nudna.
Miał rację. Brałem kwas jeszcze wiele razy. Kiedy miałem szesnaście lat, zmarł mój wspaniały wujek Dawid, kaznodzieja. W drodze na cmentarz obiecałem Bogu, że ilekroć zobaczę otwarte drzwi kościoła, wejdę do środka, ale przez długie lata nigdy tego nie zrobiłem. Nasz zespół się rozpadł, ale znalazłem inną grupę punk-rockową, która potrzebowała gitarzysty basowego. Wzięli też mojego nowego kumpla, perkusistę. Pewnego dnia przed lekcjami pojechaliśmy do lasku niedaleko szkoły i zapaliliśmy skręta. <laughs> Świetny towar! <laughs> Jestem ujarany.
No, teraz mogę zmierzyć się ze szkołą.
A za może powinniśmy dać sobie z nią spokój. <laughs> No, co? Ej, ej, ej! Zbliża się ochrona. Schowajcie jointy.
Co się dzieje?
No chowajcie pety, chłopaki, szybko.
On chce, żebyś opuścił szybę, Darren.
Ale w wozie jest pełno dymu.
Nie dostanie mojego towaru.
O co chodzi, panie władzo?
Dobra, chłopaki. Dawajcie wszystko, co macie.
Darren, czy to prawda, że ty i twoi koledzy ćpaliście w szkole?
Dlaczego pytasz?
Policja dzwoniła do mnie. Powiedzieli, że dwa dni temu ochroniarz nakrył was w lasku, jak paliliście trawkę.
I co z tego?
Nie wolno tego robić, to wbrew prawu.
A komu to szkodzi?
Podobno znalazł też butelkę alkoholu.
Prawda. Zupełnie o niej zapomniałem.
Mieliście szczęście, że was nie zamknęli.
<laughs> Wielka rzecz.
To jest wielka rzecz, synu.
Jesteś niepełnoletni. Nie powinieneś wozić wódki w samochodzie, a przede wszystkim w tym czasie powinieneś był być w szkole, a nie ćpać i wagarować.
Mam świetny pomysł, mamo. Chcę rzucić szkołę.
O nie, nawet o tym nie myśl. Musisz się czegoś nauczyć i zdobyć jakiś zawód.
No przecież ja już zarabiam pieniądze.
Przewracając hamburgery. I to chcesz robić przez resztę swojego życia?
Będę zarabiał grając rocka.
Ha, zobaczymy. A teraz idziemy na komisariat, choć bardzo mi się to nie podoba.
Policjant powiedział, że albo regularnie będę się poddawał testowi narkotykowemu, albo będzie musiał mnie aresztować. Więc chodziłem na badania. Przez jakiś czas. Pewnego dnia wracając z zespołem z koncertu usłyszałem w radiu Wyzwolonego. Była to historia gościa podobnego do nas, który brał prochy i włamywał się do domów. Uznaliśmy, że jest bardzo zabawna. <laughs> Ale to wszystko sztuczne. Musiał być nieźle naćpany, kiedy to mówił. <laughs>
Pewnie. W ogóle religia jest dla nieudaczników.
Dokładnie.
Jasne. Ja, kiedy byłem młody, chciałem zostać zawodowym alkoholikiem.
No i udało ci się.
Co, nadal robisz te testy narkotykowe, Darren?
Nie, znudziło mi się.
O!
No ale co, rzuciłeś to tak po prostu?
Myślę, że cała ta sprawa została ukartowana między nimi a moją mamą.
No nie, no właśnie, to jest to.
No. Więc powiedziałem jej, że mam tego dość, choćby mieli mnie posadzić. Od tamtej pory nie było na ten temat ani słowa.
No, obejrzyjmy sobie jakiś horror.
Nie! O! Chodźmy lepiej na cmentarz.
Tak, na cmentarz!
Super!
Kiedy byłem jeszcze w szkole, uwielbiałem deskorolkę. Pewnego dnia jeździłem sobie w centrum miasta i nagle zatrzymali mnie dwaj faceci. Zapytali, czy chciałbym być zbawiony, a potem poprowadzili mnie w takiej modlitwie, którą powtarzałem za nimi. Ale czułem się potem fatalnie, bo to nic dla mnie nie znaczyło i wiedziałem, że nadal pozostałem tą samą grzeszną osobą. A jeśli coś się zmieniło, to na gorsze.
Darren, co ty masz na ramieniu?
Tatuaż?
Bez wyjścia. Dlaczego zrobiłeś sobie coś takiego?
To jest nazwa naszego zespołu, mamo.
Ale też coś znaczy. Dlaczego chcesz się obnosić z tą beznadzieją?
Bo życie takie jest.
Tak ci się dzisiaj wydaje. Kiedyś będziesz to czuł inaczej, ale ten tatuaż zostanie.
<laughs> I o to chodzi.
Nie rozumiem cię. To chyba wpływ twoich przyjaciół.
Nie czepiaj się moich przyjaciół.
Oni mają na ciebie zły wpływ, Darren. No i ta straszna muzyka, której słuchasz, same potworności. Na samą myśl cierpnie mi skóra.
W filmach jakoś nigdy ci to nie przeszkadzało.
Przepraszam, Darren. Źle robiłam, narażając cię na takie rzeczy.
Miałam trudny czas po rozwodzie z twoim ojcem. Szukałam czegokolwiek, co pomogłoby mi przetrwać. Wiesz, że przesłanie tej muzyki jest antyboże.
Nie chcę słuchać o Bogu.
Proszę cię tylko, żebyś zatrzymał się na chwilę i pomyślał o swoich decyzjach. Popełniłeś już kilka poważnych błędów i to będzie miało wpływ na całe twoje życie.
Jak słusznie zauważyłaś, to moje życie! Nasza muzyka stała się ciężka, teksty dziwaczne, zwłaszcza odkąd przyjęliśmy nowego perkusistę, który był naprawdę zdeprawowany. W ostatniej klasie rzuciłem szkołę i zamieszkałem z chłopakami z zespołu, co otwarło mi oczy. Kim naprawdę są. Nasz zespół rozleciał się z powodu rachunku telefonicznego na osiemset dolarów, który ktoś nabił dzwoniąc pod dziewięćset. Zamieszkałem u ojca i pracowałem w pizzerii. Mój brat się ożenił, a ja trzymałem się z jednym z jego dawnych kolegów. I wtedy wpakowałem się w kłopoty.
Co się stało, Darren?
Pobiłem się z jakimiś chłopakami.
Coś im pewnie chlapnąłeś.
Nie, jeden z nich to był jakiś wariat.
Darren, kiedyś zanim przyjąłem Jezusa jako mojego Zbawiciela, też często wdawałem się w bójki.
Tak. Pamiętam, jak kiedyś wróciłeś do domu, stanąłeś z bronią w ręku przed drzwiami do sypialni mamy i krzyczałeś: zabiję ją! Zabiję!
Nie jestem z tego dumny, synu. Moim życiem kierował alkohol i diabeł, co czyniło mnie bezsilnym. To powoduje, że czujesz się zagubiony i przerażony i do głowy przychodzą ci najokropniejsze myśli.
<laughs> Zaczyna się kazanie.
Cóż, nic na to nie poradzę. Żałuję też, że pozwalałem ci pić moje piwo i palić papierosy. Mnie i moim kumplom wydawało się to zabawne, ale było głupie i robiło ci krzywdę.
Nie, jakoś mi to nie zaszkodziło.
No i tu niestety się mylisz. Zbierasz to, co zasiejesz, a ja siałem w tobie zamęt i zamiłowanie do tych bezbożnych rzeczy.
Chyba wyjadę do Indianapolis, do ciotki Peggy i wujka Billa.
Zaprosili cię?
Ta. Mógłbym tam pracować i chodzić do szkoły. Kilku moich przyjaciół też tam jedzie.
Darren, musisz odciąć się od swoich kumpli i oddać życie Bogu. On pomoże ci się zmienić.
Znalazłem pracę w barze i nawet zacząłem szkołę. Pewnego dnia wybrałem się z kolegą na deskorolkę, a po drodze zatrzymaliśmy się na piwo i wpadliśmy na paru chłopaków z gangu.
Halo?
Cześć, tato.
Zostałem obrabowany, jakieś bandziory zabrały mi pager.
Jak to się stało?
A kilku gości otoczyło nasz samochód. Jeden władował się do środka i wyciągnął nóż. Zmusił nas, żebyśmy jechali w ich rewir, a kiedy próbowałem wyskoczyć, zamachnął się na mnie nożem.
Dzięki Bogu, że cię nie zranił.
Zabawne. Miał na ręce bransoletkę z napisem „Co uczyniłby Jezus?” Więc zapytałem go, po co to nosi.
I co odpowiedział?
Zapytał mnie, co wiem o Jezusie. Powiedziałem, On jest królem królów i panem panów.
Naprawdę? Dlaczego tak powiedziałeś?
No, nie wiem, skąd mi to przyszło do głowy. Ale zareagował tak, że wyciągnął kilka rzeczy z bagażnika i kazał nam się zabierać.
Bóg cię ochronił.
Myślę, że tak. To samo próbowałem powiedzieć mojemu kumplowi, ale nie uwierzył mi. Któregoś wieczoru zorganizowaliśmy w domu kolegi czterodniową imprezę. Kiedy wróciłem do wujostwa, moje rzeczy były już spakowane. Uznali, że mam zły wpływ na ich córkę i zasugerowali, żebym zamieszkał u mojego brata. Tak zrobiłem. Zostałem też zwolniony z pracy i wyrzucony ze szkoły. Znalazłem inne zajęcie i miałem z czego dokładać się do czynszu za mieszkanie.
Nie masz dziś randki?
Nie, mam dość tej dziewczyny. Już jej nie ufam. Znowu mnie okłamała.
Co do czego tym razem?
Prochy. Powiedziała, że nie bierze, a ćpa razem z koleżanką. Zresztą nie tylko to. Jest też czarownicą.
Co takiego?
Naprawdę. Ona i jej koleżanki cały czas mówią o jakichś demonicznych sprawach.
<laughs> Niesamowite.
Słuchaj, znalazłem w szufladzie śpiewnik gospelowy. Moglibyśmy czasem coś sobie zaśpiewać.
Mm, idę do łóżka.
A ja pooglądam sobie telewizję. Jest tam taki jeden kaznodzieja. Lubię go posłuchać.
<laughs> Żartujesz?
Nie, nie wiem dlaczego, ale czuję się lepiej, kiedy słucham, jak mówią o Bogu.
No, tata byłby szczęśliwy.
<laughs> Chciałbym, żeby ktoś zabrał mnie do kościoła. Poszedłbyś ze mną?
No nie wiem. Jakoś nie mam ochoty. Poproś Christy, może ona by się z tobą wybrała.
Wkrótce zapomniałem o kościele, a czas wypełniały mi imprezy, dziewczyny i prochy. Jeden z moich kuzynów zaproponował mi pracę w Richmond w charakterze pomocnika przy układaniu dywanów. W Richmond mieszkała moja babcia. Pytałem ją, czy mógłbym się do niej wprowadzić. Zgodziła się. Trzy razy w tygodniu chodziła do kościoła i zawsze mnie zapraszała, a ja za każdym razem odmawiałem. Słyszałem, jak przed pójściem spać modli się za mnie i za swoje dzieci, więc ja też zacząłem modlić się leżąc w łóżku. Prosiłem Boga o pomoc. Wtedy jeden z kolegów zaproponował, żebyśmy razem wynajęli mieszkanie. Mógłbym wracać późno, słuchać głośnej muzyki i imprezować. Wszystko, czego nie mogłem robić w domu babci. Więc wyprowadziłem się. Ale bawiliśmy się tak mocno i tak często, że nie wystarczało na rachunki.
Mama? <laughs> Ale niespodzianka.
Próbowałam się dodzwonić, ale telefon nie działa.
No nie działa, bo nam odłączyli. Tak samo jak prąd, bo nie zapłaciliśmy rachunków. <laughs>
Chyba potrzebujesz pomocy.
Nie, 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 nie. Wszystko jest w porządku. Pracuję na dwóch etatach.
Założę się, że nie masz w domu nic do jedzenia.
I, i jem w pracy.
Darren, martwię się o ciebie.
Wszystko jest w porządku, mamo.
Nie wydaje mi się, synu. Chodź. Zabieram cię do sklepu i kupię ci coś do jedzenia.
W tym czasie mój kolega zabrał mnie do chiromanty. Usłyszałem od niego rzeczy, które wydawały się wnosić jakąś nadzieję, ale tak naprawdę narkotyki i alkohol przejęły już kontrolę nad moim życiem. Nie było nas stać na utrzymanie mieszkania, więc poprosiłem babcię, czy mógłbym z powrotem się do niej wprowadzić. Zgodziła się, o ile będę dobrze się zachowywał. Drugiego wieczoru wyszedłem z kolegą z pracy i bawiliśmy się do trzeciej nad ranem. Byłem tak pijany, że wracając do domu przewróciłem szklany stolik, który stał na ganku. Zrobił się raban taki, że babcia się obudziła i położyła mnie do łóżka. Następnego dnia przyjechali moi rodzice. Kupili lunch, który zjedliśmy razem w pobliskim parku.
Potrzebujesz Boga, synu. Obciążałeś swój organizm prochami, a umysł zaśmieciłeś tą straszną muzyką. Wszystko to razem zrobiło w tobie straszne spustoszenie. Nic dziwnego, że nie radzisz sobie z życiem.
Ale radzę sobie świetnie, po prostu wczoraj za dużo wypiłem.
I rozbiłeś babci stół. Ona chce, żebyś się wyprowadził.
Hmm, wyobrażam sobie.
Bez Boga nie dasz rady oprzeć się pokusom. Jesteś bezsilny wobec nich i własnej pożądliwości.
A zostawcie mnie w spokoju, nie potrzebuję was! Szedłem ulicą, a po głowie tłukły mi się straszne myśli. Nie masz już dość takiego życia? Nie masz dość tej beznadziejnej pracy i kłamstw twojej dziewczyny? Co chcesz zrobić ze swoim życiem? Równie dobrze mógłbyś nie żyć. Poszukaj jakiegoś sposobu, żeby skończyć ze sobą raz, a dobrze. Ja bym tak zrobił. Byłem przerażony i bardzo chciałem, żeby zjawił się ktoś, kto mnie z tego wyciągnie, zanim będzie za późno.
Podwieźć cię, Darren?
Pewnie.
Dokąd idziesz?
Nie wiem. Donikąd.
A nie chciałbyś pojechać na obóz młodzieżowy? Tam, gdzie teraz jestem?
Twój kościół zorganizował obóz młodzieżowy?
Tak. Jeszcze tylko parę dni. Ale miałbyś gdzie się zatrzymać, miałbyś co jeść, no i miałbyś czas, żeby pomyśleć, co chcesz dalej robić. Kiedy się skończy, zawiozę cię, gdzie będziesz chciał.
Hm. Dobrze, tato.
Na obozie zachwyciły mnie radość i pokój, jakie widziałem na twarzach ludzi. Tak bardzo chciałem mieć to, co oni. Pierwszego dnia byłem na dwóch nabożeństwach. O jedenastej wieczorem tata zasugerował, żebyśmy poszli spać, ale powiedziałem mu, że chcę się pomodlić przed ołtarzem. Odpowiedział, no to chodźmy. Idąc tam płakałem, a potem padłem na kolana. Panie Jezu, proszę, wybacz mi moje grzechy i zmień moje życie. Przepraszam za to, jak żyłem. Tak strasznie zabałaganiłem swoje życie. Zmień mnie, zmień moje życie. Zrób z nim coś, co przyniesie Ci chwałę i radość. Potrzebuję Cię, Panie. Błagam. Zbaw mnie. Przez dłuższy czas zostałem przy ołtarzu, modląc się i płacząc przed Bogiem, podczas gdy inni się cieszyli, zwłaszcza mój ojciec, który dziękował Bogu za moje zbawienie. Mijały dni, a ja zdałem sobie sprawę, że Bóg zmienił mnie całkowicie. Od tamtej chwili nie potrzebowałem już prochów, alkoholu, ani nawet papierosów. Czytałem Biblię i byłem w kościele na każdym nabożeństwie. Pewnego wieczoru poszedłem posłuchać kazania.
Świat uważa, że Broadway, szeroka droga, to miejsce rozrywki. Ale Jezus ma na to inne spojrzenie. Powiedział, wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Ludzie myślą, że świetnie się bawią, jadąc szeroką autostradą grzechu. Jadą tą drogą, ponieważ są oddzieleni od Boga i nie zdają sobie sprawy, że droga, którą podróżują, prowadzi prosto do piekła, wiecznego oddzielenia od Boga. Ale Jezus powiedział, a ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Jezus jest tą wąską drogą, jedyną drogą do Boga. Powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Widzicie, grzech musi być ukarany, a karą za grzech jest śmierć. Bóg dał swojego jedynego Syna, Pana Jezusa Chrystusa, by zapłacił karę za nas, byśmy my mogli zostać pojednani z Bogiem. Zbawienie jest darem, moi przyjaciele, czymś, czego nie można sobie kupić. Jak w przypadku każdego innego daru, musisz tylko wyciągnąć rękę, by go przyjąć.
Tego wieczoru odczułem, że Bóg chce, bym głosił Jego Ewangelię. Mój pastor stał się moim mentorem, a ja regularnie studiowałem Pismo. Dziś pracuję na pełnym etacie i przy każdej sposobności służę jako kaznodzieja. Bóg dał mi śliczną żonę i córkę. Zachęcam was, byście zeszli z autostrady do piekła i poszli za Jezusem Chrystusem.
W programie numer dwa tysiące osiemset czterdzieści trzy z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Darrena Jonesa. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę w w w kropka szukając boga kropka p l. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.